Cześć, ja jestem cydi i witam was bardzo serdecznie w moich pierwszych wrażeniach z gry Garbage Day. Jest to bardzo ciekawa produkcja, która kilka dni temu trafiła na Steam Early Access. Jest to gra z otwartym światem, gra sandboxowa, która oferuje bardzo ciekawy pomysł, ponieważ jesteśmy zamknięci w pętli czasowej i musimy odkryć po prostu, jak z tej pętli czasowej się wydostać. Pomysł jak najbardziej interesujący, więc uznałem, że grę przetestuję. Field of View sobie zwiększmy do 110, bo to jest taka optymalna dosyć liczba. Właśnie tutaj nie mamy podane, co jest zaznaczone, tak? Musimy strzelać wręcz w to, co wybieramy, tak? Nie mamy podświetlonej opcji, którą mamy wybraną. Troszeczkę bez sensu. Krew jasne, hide arm, nie do końca wiem, co to robi. Wejdźmy w takim razie do naszej gry. Na pewno styl graficzny jest fantastyczny tutaj. Bardzo interesująco to wygląda. No i budzimy się, mamy podaną godzinę. Bardzo szybko czas leci. No i możemy robić, co tylko chcemy. Wyrzućmy zegarek przez okno, no bo czemu nie, skoro i tak kolejnego dnia będziemy w tym samym miejscu przeżywać ten dzień na nowo. Chciałem rozbić okna, ale się nie udało. Ta jakość jest beznadziejna. Dlaczego? Czy mogę rozbić te okna? Czy mogę rzucać w ogóle przedmiotami? Nie za bardzo. Muszę jakoś tak się zamachnąć, żeby coś takiego zrobić. Rozbiłem okno. Czy mogę przez to okno wyskoczyć? Nie za bardzo. Znaczy mogę kucnąć ogólnie, ale no nie dam rady przejść przez to, ale to jest tak złe. A, moje uszy. To jest po prostu 100 razy głośniejsze niż normalna muzyka w grze. Z jakiegoś powodu. Weźmy lampkę. Spróbujmy... Aha, mogę to po prostu otworzyć i wyjść. No to wychodzimy. O, mamy nasz samochód. Nie mogę wyskoczyć? Mogę wyskoczyć. Od razu odpalił się. Ten styl graficzny jest bardzo fajny tutaj. Wsiadaj. Dobra, wsiadamy do naszego auta, możemy jeździć. Możemy zbijać płotki? Możemy. Nieźle. Możemy przejeżdżać ludzi. Okej. Mamy za pomocą O restart, za pomocą V slow-mo i za pomocą G odekwipowanie czegoś. Ciekawe. No okej, teraz możemy robić, co tylko chcemy. Możemy przejeżdżać ludzi niczym w GTA. Zabijamy ludzi, a więc policja będzie nas gonić. Dobra, ma to sens. Spróbujmy wjechać w stację benzynową. Nie da rady? Znaczy nie mam w co wjechać, tak, żeby to wysadzić, tak? Plan był taki, żeby to wysadzić pięknie, ale w środku no nie jest to zabudowane ani nic, więc nie za bardzo mam co zrobić tutaj. Niby policja mnie goni. Mam w prawym górnym rogu właśnie status poszukiwanego, ale za bardzo tej policji nie widzę. Okej, a czy mamy jakieś przedmioty? Nie za bardzo. Mogę w tej chwili jedynie chodzić, biegać. Mogę włączyć slow-mo.
Okej, nie wiem, do czego miałoby mi to posłużyć. Może w czasie strzelania jest to przydatne. Złóż zamówienie. No to złóżmy zamówienie, dzięki. Mogę to zjeść? Chciałbym zjeść. Próbuję to zjeść, mogę... A, tracę kasę za każdym razem. Cześć, gościu. Mogę ci kasę zabrać? Mogę ci kasę zabrać. Co ty na to? Co ty na to? Widzisz? Miałeś kasę, nie masz kasy. I się patrzy. Znaczy się, nie wiem, czy się patrzy, bo nie ma oczu. Sprawdźmy jeszcze opcję sterowania. Sprawdziłbym opcję sterowania, gdyby gra pozwalała mi wejść do menu głównego gry. Mogę to otworzyć? Hej, masz może pistolet za ladą? Przypadkiem? Nie? Nie mogę też uderzać tą ręką, ani nic tak... O, mogę. Hej. Co ja robię w ogóle? Ja mu tą ręką głaszczę go. Nie wiem, do czego służy to coś. Po prostu gibam sobie ręką. Super. Najlepsza rzecz na świecie. A tu mamy wyjście tylne, okej. No więc zbyt dużo rzeczy to ja nie odkryłem. Otwórzmy śmietnik. Gra się nazywa Garbage Day, tak? Czyli... Coś, no taki beznadziejny dzień, w sensie? Coś takiego? O, nagle nasz stan wrócił do dobrego z jakiegoś powodu. O. Skoro tak mówisz? Ej, bez takich wyzwisk. No, chciałbym cię zabić, ale nie mogę. Niestety, bo gra mi nie pozwala. Mogę kamień podnieść? Nie mogę kamienia podnieść, niestety. Czas leci niesamowicie szybko, zaraz ten dzień się skończy. O, tylko że za bardzo... O, komputer. Mogę pograć sobie? To by był taki normalnie spędzony dzień. Tylko że klawiatura ma aż dwa przyciski. A dwoma przyciskami to ja nie wiem, w co pogram. W Ponga? Zepsuta winda. Zerwane windy, zerwane. Chodźmy na górę w takim razie. Jakieś studio tutaj, znaczy jakiś budynek urzędowy, tylko szkoda, że jest taki pusty. Z zepsutymi windami, z którymi nie mogę niestety nic zrobić. Troszeczkę słabo. Bo koncept jest na pewno interesujący tej gry, tylko jak na razie no za bardzo tutaj nie ma co robić, bo puste budynki są wszystkie. Czy ja cały czas idę w górę i każde piętro wygląda identycznie? Tylko ma inne ściany? Tak, super. No chodźmy w takim razie na samą górę. Czas oczywiście leci. Nie mogę zmieniać pokrętłem na przykład broni różnych. Mogę zrestartować dzień, jeśli bym chciał, ale na razie myślę nie ma w tym większego sensu, po prostu wejdźmy na górę. Może coś... Okej, domyślam się, że to piętro jest takie same jak wszystkie poprzednie. Spędziłem już tu właśnie 4 godziny w tym budynku, szukając naprawienia i ucieczki z nieskończonego... A... Ups. To papa. Świecie.
Oczywiście wstanę, tak? Oczywiście, tak. Giniemy, ale to co z tego? Teraz widzę bardzo ciekawą rzecz. Czy na naszym podwórku leży właśnie mnóstwo broni? O, zróbmy sobie w ogóle śniadanie. Płatki. A, nie rozlejmy tylko tych płatków. Troszeczkę mi się to z Octodadem kojarzy, jeśli chodzi o sterowanie. A wrzućmy to do mikrofali. Jasne. A czy są w grze achievementy? Nie, w grze achievementów nie ma. Jeszcze prawdopodobnie. Wrzućmy... O, dobra, jest. Zamknijmy. Troszeczkę krzywo, ale co z tego? Okej. Czy mogę to jakoś włączyć? Nie za bardzo. No, uznajmy, że jest gotowe. Więc weźmy sobie, postawmy... Czy ty, gościu, stołu nie masz w domu? Gdzie ty jesz? Przed kompem pewnie. Czy masz kompa? Na razie niech stoi... Tu. Stoi, stoi, dobra. Mogę to włączyć? Okej. A, tylko... Okej, nie chcę mieć z tym nic wspólnego, bo to nie działa. Co masz w domu? Masz pusty pokój. Czy to jest pokój, w którym chwytasz ludzi i ich maltretujesz i w ogóle? Męczysz, torturujesz? No ja nie wiem. Nie wiem, kim jest nasza postać. Ja wiem tylko, że utknąłem, co oznacza, że nie mogę zginąć, bo się odrodzę. Dobra, bierzemy... Bierzemy shotguna. Nie, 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 nie. Glocka? Nie mogę tego podnieść. Czy muszę to wyrzucić, żeby to podnieść? Chyba tak. Bo nie mam też slotów. Jakiś śmieszny pistolecik. Celowanie jest bardzo nieprzyjemne. Katana? Myślę, że katana jest najsensowniejszą rzeczą. Jak ludzie zareagują na to, że zobaczą moją katanę?
Bla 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 bla.
Blo, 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 blo. Czemu w ogóle wszyscy są więksi ode mnie? Może dlatego, że kucałem. Pomocy! Pomogę ci. Pomogę ci. Pomogę ci. Mogę się podnieść? Na przykład nie mogę go podnieść. Mogę się zabić? Nie? O, mogę się zabić. Wsadziłem głowę do prądu. Jak na razie to jest troszeczkę nudnawe, szczerze mówiąc. Bo nie dzieje się tutaj zbyt dużo. Pomysł jest jak najbardziej fajny na tą produkcję, tylko że nie za bardzo rozumiem, do czego to zmierza wszystko. Znaczy, ja rozumiem, że gra jest w fazie wczesnego dostępu. Oczywiście wiadomo. No tylko, że co z tego? Pistolety uwielbiam w grach, więc oczywiście pistolet sobie podniosę. Shotguny też lubię. No i zobaczymy. Postaramy się... A, czy... Co ty robisz?
Bla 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 bla.
No to jest fajne. Ten ragdoll jest przyjemny bardzo. Ale policja mnie nie goni. Czy mogę stąd wyjść?
Turururu. Nie mogę, niewidzialna ściana. Tu są góry, więc na te góry raczej nie wejdę. Mogę zjeść grzyby i się zatruć, to by było fajne. Znaczy na razie, co ja rozumiem w tej grze, to możemy się szukać sposobu na zabicie siebie. Ciekawa idea, na pewno, ciekawa rzecz, tak? Tylko no jak na razie tutaj dużo rzeczy nie ma. Nie ma co robić. Jakaś jaskinia, pusta jaskinia z różą. Znaczy, nie wiem, czy to jest róża, bo ja nie mogę tam za bardzo wejść. Więc... O, utopmy się. Mogę się utopić? Śmiesznie to wygląda pod wodą. Nawalili tych efekt... Kto we mnie Dlaczego chcieliście mnie zabić? Co ja wam zrobiłem, panowie? Huh. Że zabijam ludzi niewinnych? No to może macie rację. Ja na miejscu waszym też bym mnie chciał zabić, tylko może bym to zrobił. Nuke Incorporations, okej. Czy ja mogę stąd wydostać się w ogóle? Próbuję wyskoczyć. Robię co mogę. Okej, okej. No chyba muszę się utopić. Okej, wyszedłem, dobra. Przyjemnie się strzela. Podoba mi się feeling właśnie broni, to że po trafieniu tej główki ci goście odlatują, krzyczą i w ogóle. To jest ciekawe. Co to jest za maszyna? O, mogę tu wejść? Nie. A czy mogę to jakoś podnieść? Znaczy ja chciałbym jakoś ludzi tu wrzucać, czy coś takiego. Ale nie mogę tego zrobić. No bo to do czegoś tutaj służy, tak? Czy jak wrzucę broń, no to po prostu to mi broń wyrzuca. Podnosić ciał chyba nie mogę. Zobaczymy. Mogę zaglądać do losowych domów? Mogę. Co macie w telewizji? Nic? Mogę włączyć? Nie mogę. Czy przez to, że broń trzymam? Nie, nie mogę tego zrobić. Więc podnoś ten pistolet. To jest niewygodne podnoszenie broni. Tam baseball jakiś leży. Okej, czy mogę podnieść ciało? Mogę podnieść ciało, dobra, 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 dobra. Zgrillować go? Nie, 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 nie. A tu jest nasza maszynka zagłady. Pytanie, czy działa? O, liczyłem na coś innego. Halo, kolego? Nie? No to szkoda. A noszę cię cały czas, noszę cię. Na grilla może chodźmy. Otwórzmy tego grilla. Postawmy cię albo siebie. Siebie czy ciebie? Nie wiem. Na razie go zamknijmy tu. No nie da rady zamknąć. A tu jest broń jakaś, tu są jakieś bronie. A pytanie, co to za bronie? To są nasze bronie, tak? To weźmy sobie w tej chwili jakiegoś z Uzika czy coś takiego. Zobaczmy. Kto ci pozwolił zejść? Kto ci pozwolił zejść? Stoisz tutaj? I tak nie żyjesz. A czy ja chcę razem z nim iść? Nie, niech sam pójdzie.
Naprawdę? Troszkę nie rozumiem tego. Po co dają czerwoną skrzynkę, żeby ona nie mogła wybuchać? Ktoś mi wytłumaczy? Co to za idea? No to jest nasz budynek, nasz domek, w którym zbyt wiele ciekawych rzeczy nie ma. Pizza na dachu. O, słodkie nawiązanie do Breaking Bad. Przyznam. Miłe. No tylko że jedno z nawiązanie dobrej gry nie robi. Mamy samochód, którym możemy ludzi przejeżdżać. Help! O, strzelanie w te głowy jest bardzo przyjemne, no nie ukrywam. Tylko szkoda, że reszta rzeczy już nie. Mogę pograć w baseballa? Muszę broń wyrzucić. Chodźmy. Piłko? Nie, nie, nie. Tak średnio to działa. Bo nie mogę piłki sobie podrzucić na przykład i uderzyć tego w czyjąś głowę. To by było fajne. To by było fajne, naprawdę. Tylko że nie da się tego zrobić niestety. Jak z czasem stoimy? No dobrze stoimy. Niech ten czas sobie mija. No bo pomysł jest ciekawy na tą grę, tylko jak na razie no dużo się nie dzieje, szczerze mówiąc. A ten Nuke Incorporations jest czymś, co chciałbym...
Bla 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 bla.
Cicho? Jest czymś, co chciałbym na pewno odwiedzić. Okej, jak w to strzelę, to też nic się nie dzieje. Mogę przez... Co ty, kolego? Czułość jest za duża, ale... Czułość jest za duża, ale co jest problemem, to to, że nie można wyjść do menu gry. Więc niestety nie mogę tej czułości zmienić. Tu są jakieś budynki. Chaos. Zmniejszyłbym tą czułość z wielką chęcią. Niestety, no nie mogę tego teraz zrobić. Właśnie gra kosztuje 15 euro. Ja rozumiem, że to jest wczesny dostęp, ale... No, jeśli robić wczesny dostęp, w którym nic absolutnie nie ma, no to nie wydaje mi się to sensowną rzeczą. No chyba, że się jeszcze zdziwię, okej? No, to już jest fajne. Tylko że nie wiem, czy da się rzucać. Da się przedmioty puszczać? Nie. Jedyne w jaki sposób mogę rzucić, to w taki. A to wygodne nie jest. Okej, weź to. Nie. Nie, nie, nie. Daj. Bierz to! Bardzo trzeba blisko być tego, co chcemy podnieść. Dobra, jestem słaby. Jak to mówią, biali nie potrafią skakać. My jesteśmy białym człowiekiem, więc... Znaczy... No, więc nie potrafimy grać w kosza. Nie. Dobra, Nuke Incorporations, nasze miejsce, które chcemy odwiedzić.
No. Coś tu jest w środku. Możemy kupować sobie pączki, ale nie możemy ich jeść. Więc weźmy sobie kasę. Kasa się może do czegoś przydać. O... Znaczy zjadłbym to, bo ja głodny jestem ogólnie rzecz biorąc, tak? Znaczy domyślam się, że jedzenie może nam odnawiać życie, a życia teraz nie mamy. Ale czy tak to działa, nie mam pojęcia. A tutaj mamy jakiegoś fast fooda, tak? Help! Help! Tam na górę wskoczyć, to by było sensowne, ale nie będę tego robił. Znaczy, w tym budynku, w tym Nuke Incorporations już byliśmy, tak? I z niego wyskoczyliśmy. Czy ja zrobiłem już wszystko, co w tej grze się da zrobić? Hyc, hyc, hyc. Skocz.
Bla bla bla.
Bla, bla, bla. No w tym budynku nic nie ma. Tak więc troszeczkę tak... <laughs> Nie da się w tej grze nic zrobić do tej pory? Znaczy nie wiem, no jak na razie jestem mocno zawiedziony tym wszystkim, bo tu nic nie ma absolutnie w tej grze. Hyc. Znaczy pomysł jest fajny, tak? To wszystko jest fajne, tylko że... Nie wiem. Nie podoba mi się na razie absolutnie. Na pewno późniejsze wersje gry będę sprawdzał, bo przyjemnie się strzela, ta grafika też jest bardzo fajna. No tylko szkoda, że w tej wersji nic nie ma, absolutnie. W tej wersji wczesnej. Absolutnie nic się nie da zrobić. Można wziąć broń i strzelić w głowę. I kończy się dzień. Tak mi się wydaje. Nie zobaczmy, co się stanie. No po prostu zacznie się dzień kolejny, tak? Tak jest. Zaczyna się dzień i gra się crashuje? Gra się wyrzuciła do pulpitu właśnie. Więc dzięki wam za oglądanie. Jeśli... No gra kosztuje 15 euro. Może być w przyszłości czymś ciekawym, ale nie oferuje absolutnie nic w wersji obecnej. No można wziąć sobie pistolet i strzelić w głowę. I hehe, fajne. No, jak gra po screenach, po opisie gry zapowiadała się ciekawie, to jak na razie w tej wersji bardzo wczesnej Early Access tego nie oferuje, więc może w przyszłości będzie to dobra gra. Na razie absolutnie nie jest. Więc czekam na update'y. Może będą dobre, może nie. No i tyle. Cześć.